P P A P Z! Co gdyby nie rap? To jak przepustka do lepszego życia! Chociaż nigdy to nie był dla nas po godzinach projekt. Dziś nie każdy widziałby nas, siedzących przy tym samym stole. Ta jedna historia prosto z serca. Życie jest trujące i wiesz nas uśmierca. Z tyłu i kawior, ale weź to w cudzysłów. Jedyny raz, tu i teraz śniadanie mistrzów. Prawdziwy rap o życiu. Jedyny raz, tu i teraz śniadanie mistrzów. Prosto z mostu, bez kompromisów. Jedyny raz, tu i teraz śniadanie mistrzów. Co nam zostanie z tych lat, jak słowa Boga piosenki? Zniszczy nas ten świat, niepewny uścisk ręki. Czas pustoszy wspomnienia i pustoszy szczęście. Zmiany niekoniecznie na lepsze. Dzieciak, wiem jak to jest, gdy chcesz coś zjeść. Otwierasz lodówkę, żołądek zaciska się w pięść. Mógłbym założyć nogę, poświęcić się prawu, ale to tak jakby wzwód miał się zamienić w zawód. Czy najważniejsze są pieniądze? Nie sądzę. Są ważne, ale w przymrużeniem oka na nie patrzę. Wielu niepewnie dziś spogląda w lustra. Mówi sobie trzymam się, ja mówię się nie puszczaj. Uczta bogów, nie dla japisonów. Ekstraklasa to...